Dzień dobry Państwu. <clears throat> Może taki strój troszeczkę niezbyt estradowy, ale ja się od razu wytłumaczę. Znajduję się teraz w takim pomieszczeniu, w takim właściwie przy, przychodni, można powiedzieć nawet sanatorium, to się nazywa Kolumna Medica. Jest, znajduje się to koło Łasku, taka miasteczko w środku Polski, a dzielnica nazywa się Kolumna, stąd ona to jest Kolumna i jeszcze Medica. Ja tutaj łapię formę, to znaczy przed sezonem golfowym tak staram się być troszkę bardziej e, sprawny fizycznie, plus mam trochę kłopoty tam z nogą. No, generalnie rehabilitacja tu postępuje bardzo pozytywnie, plus dietę tu dają, także ja nie wiem, za jakiś czas mnie nie poznacie. No ale w każdym razie jestem teraz, mówię do Was spod Łasku. No, <clears throat> ale ja, proszę Państwa, odpowiadam oczywiście na wszystkie maile, jak Państwo do mnie piszą, ale również no, na pretensje. Jeden pan ma do mnie pretensje, że w moich felietonach jest za mało dowcipu. No, że nie ma dowcipu właściwie. No, tak naprawdę to felieton jest taką formą literacką, że tam dowcipu nie musi być. Jak się czyta felietony Kisiela, bo mam całą książkę, czy też Daniela Passenta, dawne czy obecne, no to człowiek nie ryczy ze śmiechu, a mimo, że, a mimo to chętnie czyta, ale klient nasz pan, więc ja na początek dowcip. Oczywiście dowcip jest a propos. Otóż jeden pan poszedł do laryngologa i mówi, że żona, małżonka jego słabo słyszy, a tak naprawdę to marnie. Co robić? Lekarz mówi, no wie pan, musimy stwierdzić, na ile ona głucha, ta żona. Niech pan to tak zrobi, że pan najpierw do niej coś powie z większej odległości, potem z mniejszej, z mniejszej i potem pan mi to opowie. On mówi, okej, dobra. No. Poszedł, akurat wchodzi do domu, żona przy kuchni stoi tyłem. No to on mówi, dobra nasza, i pyta od samych drzwi, kochanie, co mamy dzisiaj na obiad? On, ona nic. No to on dwa kroki do przodu. Kochanie, co mamy dzisiaj na obiad? Nic. No to on jeszcze podszedł, no tak z dwa metry od niej. Kochanie, a co dzisiaj mamy na obiad? Nic. No to podszedł już w ogóle za nią i nad uchem jej mówi, kochanie, co mamy dzisiaj na obiad? A ona mówi, już czwarty raz ci mówię, że kurczak. No, ten dialog trochę przypomina dialog, jaki istnieje w tej chwili między władzą a społeczeństwem, dziennikarzami i tak dalej. Władza, no, jak słyszy, tak słyszy. No, okazało się, że na początku tego roku nieszczęście duże, no, w Kamieniu Pomorskim naprawdę człowiek tam jechał samochodem, tego oczywiście wszyscy się ścigają w określeniach brutalnych na temat tego człowieka, no, że co on za jeden jest i no, naprawdę słowa takie, że już, że ja człowiek dobrze wychowany raczej nie, nie wypowiem tego, ale faktem jest, że no, jest nieszczęście duże, duże. No i zaraz potem jakiś motorniczy w Łodzi zasnął za kierownicą, a tam w tramwaju nie za bardzo można zboczyć, więc przywalił przodem. No i, i oczywiście się nasza władza natychmiast oraz wszyscy politycy tym przejęli. No i pomy- pomysły są takie, że no różne, żeby zabierać samochód, którym się jedzie, żeby Wszystko zabrać. Jest nawet któraś partia zaproponowała, żeby cały majątek zabrać. Jak zrobi coś takiego, koniec. Majątek, inni, żeby jakieś pieniądze, pięć tysięcy czy coś. No ścigają się kto co może. To pa, pan premier wpadł na pomysł, żeby każdy, kto wsiada do samochodu, miał przy sobie alkomat. I ten alkomat musi sobie kupić oczywiście, bo, bo premier mu nie da. I on będzie do niego dmuchał przed każdym. Jak, jak alkomat pokaże, że troszkę bania, no nie jedzie. Okazuje się, że większość ludzi według premiera jeździ na bani, no bo nie wie, ile, ile, czy on pijany, czy nie. No bo wiadomo, że Polak ma łeb. I tak, ja znam takich, co litra wypije i mówi, że może jechać. Także to yy, Polacy dopiero jak mają przyrząd i im powie, ja dzisiaj słyszę tak, tego już podobno ruszyła kup, sprzedaż alkomatów, ludzie, bo nie ma tak, że pójść do sklepu, dzień dobry, poproszę alkomat. Nie ma, są takie, do interneta trzeba wejść, tam gdzieś tego i tego i już ruszyło, ale jeszcze przepisu nie ma. Myślę, że przepis kiedyś wejdzie, chociaż on tak, tak samo chyba wejdzie jak te e, chemiczna kastracja i inne tam e, pomysły takie z dnia na dzień, ale <clears throat> no załóżmy, że przepis wejdzie, no to oczywiście to, to potrzeba dużo tych alkomatów, tam nie jeden, tak jak ja mam, ja mam już dawno. I jakby ten jeden to, to można sobie kupić, ale jakby trzeba będzie, nie wiem ile ludzi, parę milionów, no to firmy będą, które będzie, na przykład rząd powie, że z tej firmy dobry, a z tej firmy niedobry. Co jest zresztą prawdą, bo ja mam takie za jakieś pięćset złotych, dostałem w prezencie oczywiście i nie wpisałem jako korzyść majątkową. Nie wiem, czy to nie przestępstwo nie jest. Ale są takie po sto złotych, co to mówi pijany, nie pijany, ale ile nie wiadomo. No to pewno ktoś powie od rządu, że te są dobre, no to już zaraz będzie C B A, C B S, A B W, wszyscy będą na ten kontrakt patrzyli, że oj, dlaczego wybrali ten, a nie ten, a tu tego i już będzie, proszę Państwa, myślę, że tak za rok afera alkomatowa będzie. Tak jak dzisiaj się mówi afera rolna, rolna, afera hazardowa i tak dalej. O jednym panu gdzieś tu czytałem dzisiaj w gazecie, że, bo, że on jest bohater afery hazardowej, o, że, bo to taki pan co dziennikarz jest. I, a inny to, bo strasznie dużo się bohaterów narobiło w Polsce. No, w ogóle my w ogóle kochamy bohaterów. Także taki bohater, nawet pan Nowak jest bohater afery zegarkowej. Okazuje się, że miał zegarek na ręce, zdjęcie mu zrobili, a kupił tydzień później. No i cholera. Trzeba strasznie pilnować, w czym się człowiek swoją drogą, tak ten pan taką krótką marynareczkę nosi, pan Nowak, i to widać te zegarki, to może on po to, no nieważne. Jego sprawa. W każdym razie pomysły na, na to, żeby ludzie nie pili, są ogromne.
Ale to jest tak jak ze wszystkim w Polsce. Przecież przepisy są. Jest przepis, że jak kogoś się złapie na bani w samochodzie, bo ma tam powyżej ileś tam, to grozi kara do dwóch lat więzienia. Jeszcze w historii nikogo nie zamknęli. Widzieliście tam w, w internecie tę panią, co przejechała przez skrzyżowanie najgłówniejsze w Polsce. W ogóle się nie zatrzymała, na czerwonym, a miała szczęście, że może nie tyle ona, co ten w białym aucie, że akurat tak jakoś walnęła tylko mu w bagażnik i wypadła na drugą stronę. No według tych przepisów, bo ona miała powyżej promila. To już, to już powinna być w pierdlu. A oni powiedzieli jej, że musi tylko paszport złożyć. A ona powiedziała, że to jej utrudniać będzie pobyt na święta i że bardzo jej to życie skomplikuje. Potem kazali jej się meldować w, po komisariacie co tydzień, to ona się nie meldowała, bo, bo powiedziała, no nie wiem w którym. A fakt, że policja ma kilka komisariatów. Także, <clears throat> a przepis jest, że <clears throat> trzeba, od razu można na dwa lata. Z tego przepisu korzysta policja tylko w przypadku pijanych rowerzystów, że jedzie i nie jedzie na rowerze. On trzyma w ręku z boku rower i prowadzi rower. A w przepisie jest napisane, że nie wolno prowadzić pojazdów. A on prowadzi normalnie taką w ręku i naprawdę wielu za to się... Teraz podobno iluś tam wypuścili, ale jeżeli ktokolwiek skorzystał z, tej, z tego przepisu, to to byli właśnie rowerzyści. A żadnego narąbanego... Yy, wiem, że jeszcze no, inne będą pomysły. Teraz będzie chyba taki pomysł, że w związku z tym, że ten cały motorniczy z Łodzi kupił alkohol koło pętli <clears throat> tam tramwajowej, założę się za chwilę, będzie projekt, żeby wszystkie zlikwidować sklepy z gorzałą w okolicach pętli. Już jest przepis, że nie można koło kościoła. Naprawdę. Kościół w zasadzie to działa rano, w południe ma mszę i potem już nie ma. A sprzedawać nie wolno całą dobę. Nic. Tak samo koło stadionu. Stadion też rano. Jak jakieś mecze są, to też sto metrów nie wolno. A pętli jeszcze nie uwzględnili. Zmienią przepis, będzie pętla. <clears throat> Będzie masę różnych przepisów. To w starym dowcipie tam gdzieś z czasów mojej młodości było takie, że, że jak tam przychodzą żniwa, co się najpierw zbiera? No i odpowiedź plenum. No to u nas też się plenum co chwilę zbiera i ciągle coś ulepsza. Kochani, gdybyśmy się mogli nauczyć stosować prawa, które jest już gotowe, już to prawo, które w tej chwili obowiązuje, przecież tam wszystko jest napisane, tylko trzeba być konsekwentnym, ale i przede wszystkim przeczytać. Ja myślę, że kolejna władza, która przychodzi, ona tamtego starego, co tamci wymyśleli, nie czyta i od razu tworzy swoje nowe. Bo, bo, no, nasze lepsze, tamte to gorsze. Także, kochani, jedno pytanie. Co dzisiaj na obiad? No. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was z Podłasku, kolumna Medica. Do usłyszenia następnym razem.